Witajcie na kanale Studio Opatów. Korzystając z tego, że wracałem z Kielc dzisiaj, yy, postanowiłem odwiedzić jaskinię Zbójniecką w Łagowie. Taki szybki, można powiedzieć, wypad przy okazji. A i chciałem też sprawdzić, bo kiedyś, kiedyś z kumplami tutaj sprzątaliśmy trochę i chciałem zobaczyć, czy, czy po prostu bardzo przybyło. Tu widać, jeszcze się tworzą stalaktyty, chyba to się nazywa, z lodu. Znaczy, że w, u wejścia jaskini, przynajmniej przy, przy gruncie, utrzymuje się minusowa, a przynajmniej zerowa temperatura. Mogę powiedzieć tylko, że jeśli chodzi o śmiecie, to nie jest źle. Aczkolwiek już tam ktoś butelkę wrzucił. No cóż, dzisiaj nie jestem ubrany, żeby tam wejść. Ale zobaczcie. Tutaj też. A co najlepsze, to tam jest kosz. Ale nie, po co? Chciało się wynieść pełną, ale już kozakowi jednemu z drugim się nie chce zabrać pustej. Lepiej wrzucić do dziury. Łamałbym ręce za to i to w kilku miejscach. O, proszę. Nie wiem. Ilość szarych komórek nie pozwala znaleźć kosza, rozumiecie? O. I taki kurde. No cóż, zostaje zabrać to i, i sprzątnąć niestety. To tyle. Czołem.